Przyleciała na wieczór panieński do Paryża, a parę godzin później zrobiła strzelaninę i rozwaliła operację szpiegowską. Sam, tajna agentka i najlepsza przyjaciółka panny młodej Betsy. Legenda? Organizatorka wystaw kotów. Prawda? Kule, podsłuch, śledzenie. Na weselu na prywatnej wyspie próbuje pogodzić się z Betsy, ale i tutaj wszystko poszło nie tak. Pod przykrywką kelnerów lądują najemnicy. Goście stają się zakładnikami, a celem jest rodzinny sejf ze złotem i danymi kartelu. Wewnętrzny zdrajca także jest blisko. Drużba Chris zna kody i rozkład. Sam w pojedynkę podejmuje walkę. Lakier do włosów zmienia w gaz pieprzowy, kuchenne narzędzia w broń, a tort w poduszkę bezpieczeństwa. Powala ochronę, kradnie pierścień klucz i liczy lufy, udając, że flirtuje. A teraz, najstraszniejsze, bandyci skanują siatkówkę Caldwellów i obiecują rozwiązać sprawę z nadprogramowymi świadkami. Sam podpala mąkę, wysadza kuchnię, razi prądem przez zraszacze, zastawia pułapki. Betsy rozumie, kto naprawdę prowadzi imprezę i wchodzi w grę. Chowa gości w podziemnym przejściu, podaje pistolet ojcu, przeciąga czas. Ale to, co stało się potem? Chris próbuje oszukać bandytów i zgarnąć dysk z kompromitującymi materiałami na wszystkich. Sam wpada do zbiornika z whisky, stuka alfabetem Morsa, Betsy otwiera zasuwę i obie przyjaciółki wynosi fala. Gości wyprowadzają tunelem przy marszu, żeby nie spanikowali. Virginia przyznaje, że bez Sam byłby żałobny koniec. Biorą amfibię, doganiają szefa Kurta, rzucają w niego sztabki, zrzucają go za burtę kotwicą. Chris wpada w fajerwerki i traci detonator. Finał. Przylatuje oddział specjalny, złoto zostaje zajęte, a wesele uratowane. Tylko dom Caldwellów wylatuje w powietrze, bukiet wpada Sam w ręce, a ona przypadkiem naciska przycisk detonatora. Wszyscy patrzą na ruiny, odetchnęli i biją brawo. Wniosek prosty. Najlepsza druhna to agentka, która zawsze ma plan B i granatnik w schowku.